Zadanie Pająk Patryk, w skrócie PP. Pająk Patryk przechadzał się po korytarzu. Korytarz był długi i wąski. Jeśli spojrzymy na niego z boku, wyglądał on jakoś tak. Miał on swoją długość D. Kolejne fragmenty tunelu były ponumerowane kolejnymi liczbami naturalnymi od 1 do D. To znaczy ten fragment ma numer 1, ten numer 2, a ostatni ma numer D. Na korytarz świeciły żarówki. Zapewne świeciły one z góry, gdyż świeciły na pewien spójny fragment tunelu. Na przykład ta żarówka obejmowała wszystkie segmenty tunelu od drugiego do jakiegoś bliżej nieznanego i. Naszym zadaniem było dla wielu żarówek, które świecą w tym tunelu, odpowiedzieć, jakie jest miejsce, na które świeci jak najwięcej żarówek. I podać to miejsce. Jeśli było wiele takich miejsc, należało podać najmniejsze. Tutaj mamy tylko jedną żarówkę, więc na każde z tych pól świeci tylko jedna żarówka i byśmy je podali. Natomiast gdy żarówek jest więcej, problem jest trudniejszy, gdyż żarówki mogą na siebie nachodzić. Na każde z tych pól i tych świeci po jednej żarówce. Natomiast tutaj świecą dwie żarówki. Pierwsze rozwiązanie, jakie nam przychodzi do głowy, to przejrzeć wszystkie pola tego tunelu. Dla każdego pola sprawdzić, ile żarówek świeci na dane pole. Mamy tunel. Jakiś przykład, żeby nam było łatwiej sobie wyobrażać, jak ten algorytm działa. Jest to tunel, który ma raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8 fragmentów. I weźmy trzy żarówki. Jedną, która świeci od drugiego do czwartego włącznie, drugą, która świeci od trzeciego do siódmego włącznie i jeszcze jedną, która świeci od czwartego do piątego również włącznie. Wszystkie te żarówki były charakteryzowane przedziałami domkniętymi. Gdy przeglądamy sobie dane pole, na przykład pole trzecie, i chcemy sprawdzić, ile żarówek na nie świeci, należy dla każdej z tych żarówek, każda z nich była charakteryzowana dwoma liczbami całkowitymi A i B, czyli dla danego pola, dla danego pola, które oznaczymy zmienną i dla każdej żarówki sprawdzamy, czy i mieści się w tym przedziale, który jest wyznaczony przez liczbę A i B. Czyli naszym zadaniem było znalezienie największej takiej liczby, która wchodzi w skład najmniejszej liczby, która wchodzi w skład największej liczby przedziałów. Tak? To rozwiązanie przegląda wszystkie pola po kolei, dla każdego przegląda wszystkie żarówki i porównuje za każdym razem wynik do aktualnego maksimum. Jednak to rozwiązanie nie dostaje maksymalnej liczby punktów, ze względu na to, że w treści zadania podane były dane, które dla takiego algorytmu sprawiałyby, że działałby on bardzo długo. Jest algorytm szybszy. Jak ten algorytm działa? Ja zostawię ten rysunek. Zmażę tylko te nasze rzeczy pomocnicze. Co my tak naprawdę dla każdego pola liczymy? Dla danego pola chcemy wiedzieć, ile jest takich przedziałów, które zaczęły się przed nim, a kończą się za nim. Lub w tym miejscu mogą się zaczynać lub kończyć, gdyż są to przedziały domknięte. Więc to, co nas interesuje w danym miejscu, to liczba przedziałów, które się otworzyły, ale się jeszcze nie zamknęły. No to ja w tej tablicy zapiszę sobie w każdym miejscu, postawię plusik, jeśli jakiś przedział się zaczynał i minusik, jeśli się kończył. Tutaj się zaczynał jeden przedział, tutaj jeden, tutaj jeden, tu także się kończył jeden, tu się kończył drugi, a tu się kończył trzeci. Czyli w każdym polu możemy mieć informację o wielu przedziałach, które się tam otwierają i które się tam zamykają. Zauważmy, że w danym miejscu wynikiem jest liczba plusów, które wystąpiły przed tym miejscem, pomniejszona o liczbę minusów, które wystąpiły przed tym miejscem. Tu mamy 3 plusy, Oraz jeden minus. Ten minus wystąpił dopiero za tym miejscem, więc liczymy tylko ten minus. Jest on 1. I dla miejsca piątego powinny być dwie żarówki, które na to miejsce świecą. I rzeczywiście świeci ta żarówka i ta żarówka. My możemy sobie jedną rzecz dla wygody zrobić, mianowicie minusy nie wstawiać w miejscach, w których te przedziały się dokładnie kończą, jako że są to przedziały domknięte. Możemy sobie je wstawiać jedno miejsce w prawo. Czyli dla przedziału, który kończy się tutaj, stawiamy minus tutaj, tutaj i tutaj. Możemy to w programie zrealizować jako liczby całkowite, plus 1 i minus 1. Do każdej takiej komórki wystarczy dodać 1 za każdym razem, jeśli tam się otwiera przedział, za każdym razem minus 1, jeśli się zamyka. Także wstępne obliczenie to wczytanie wszystkich przedziałów, dla każdego z nich zaktualizowanie dwóch komórek w tablicy. To zajmuje nam tyle czasu, ile wczytywanie wejścia. Natomiast liczenie wyniku dla każdej komórki jest już proste. Zaczynamy od komórki pierwszej i zapamiętujemy sobie, ile do tej pory było plusów, ile minusów. Na razie mamy 0 plusów, 0 minusów. Więc dla jedynki wynik to 0 minus 0, 0. Tutaj mamy 1 plus, 0 minusów, wynik to 1. Tutaj mamy 2 plusy, 0 minusów, wynik to 2. 3 plusy, 0 minusów, wynik to 3. 3 plusy, 1 minus, wynik 2. 3 plusy, 2 minusy, wynik 1. 3, 2 i wynik 1 oraz 3, 3 i wynik 0. Widzimy, że miejscem, na którym świeci największa liczba żarówek, jest miejsce czwarte. Ale tak naprawdę, jak już wspomniałem, jeżeli zrealizujemy to jako liczby całkowite plus 1 i minus 1, nie musimy zapamiętywać liczby plusów i liczby minusów, tylko za każdym razem dla napotkanego plusa dodać 1, dla napotkanego minusa odjąć 1 i w każdym miejscu mamy wynik. W ten sposób z wyników dla każdego miejsca wybieramy największy, a spośród wszystkich największych to miejsce, które wystąpiło najwcześniej. Także to jest rozwiązanie, które otrzymywało już 100% punktów za to zadanie.